W zasadzie ona była zamknięta już po dojściu w ten rejon, ale doszliśmy prawie do setla tutaj. To znaczy tutaj została zamknięta. Czyli <clears throat> może tak. Tu lepiej widać. Jak sobie popatrzymy od tych dołków, <clears throat> to tu widzimy, to możemy nazwać zmianą charakteru, bo w zasadzie mamy w tym całym ruchu wzrostowym mamy lukę do dołu, czyli mocne uderzenie. To już jest zmiana charakteru. Czyli mamy zmianę charakteru, czyli mamy potencjalne AR. Potencjalne AR, po czym rynek wieloma barami dryfuje do góry. Tu mamy bar popytowy, mówię o 15 minutach. Rozrysujmy sobie to, to jest, mamy bar popytowy tu. Ja go wezmę w prawo. Zmienimy kolor na zielony. Tu mamy nasz bar popytowy i tu mamy spring. I ten spring potencjalnie, jak to ryzyko jest akceptowalne, jest do grania ze świadomością, że to jest AR na test podaży, test luki. Widać jest wick. Tu mieliśmy jeszcze bar o dużym spreadzie. Możemy patrzeć na jego reakcję, czyli znowuż rynek za pierwszym razem testował ten poziom, po czym tu mieliśmy próbę spring tego poziomu, wyższy poziom. To jest poziom, to jest strefa nasza popytowa. Jak popatrzymy sobie znowuż, tu się pojawił duży wolumen stopujący, większy niż ten wolumen popytowy, czyli widać, że ta strefa tu, ten plus ten bar, to ja bym to rozszerzył. O, jeszcze zrobimy zielony. To jest nasza strefa popytowa. Widzimy. Ten